Również lat cztery. Ewa, mała kwoczka. Ewa zaprezentuje wiersz Kwoka Jana Brzechwy.
Ewa przyjechała do nas z polskiej szkoły w Bredzie, a następnie po Ewie powie swój wiersz Filip Cybulski. Proszę cię, Filip, przygotuj się na swój wiersz.
A tymczasem przed Państwem Ewa Gołka. Brawa!
Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła wraz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł, lecz przytem w progu garnek stukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła. Przyszła krowa tuż za progiem, zmyła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała, a to krowa. Przyszła świnia prosto z błota. Kwoka krząta się i miota. Co też pani tłumaczenia, tak nabłocić, a to świnia. Przyszedł baran, chciał na grzęcie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, wziął baranie rzekła i dodała, i dodała próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście, no i poszli sobie goście. A my nigdzie nie idziemy, Wierszowisko świętujemy.
Uuu, brawo!
Sto lat, niech żyje, żyje nam, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
A kto Wierszowisko?
Wow, brawo! Pięknie! Ewa Gołka, lat cztery. Ależ mamy wspaniałych artystów. Śliczne. Ślicznie, Ewuniu. Jeszcze raz brawa, na pewno brawa się należą. Wszystkich Państwa ożywiła. Ewa Gołka. A tymczasem przed nami Filip Cybulski.